Hej, witajcie, tutaj Miechol trzy dwa jeden i zapraszam na poradnik, jak narysować kucyka pony. Dzisiaj zajmiemy się Derpy. Jest to kucyk mało znany. No ale dobra. Zaczynamy jak zawsze od ucha. Jak już mamy ucho, i rysujemy jej oko. Wy nie musicie oka tak rysować od razu. Ja, ja po prostu tak lubię rysować. Ciach. I teraz no, tak. Ona ma takiego zeza. Derpy. To jest kucyk, któremu mało rzeczy wychodzi. Bardzo mało, naprawdę to jest, jak już coś wyjdzie, to to jest bardzo rzadkie. Rzadka umiejętność. I tak się zastanawiam, ten, ten chyba użyję koloru. I oj, wy nic nie widzicie, kurczaki, no. Nie chcę, żebyście... A nie, no tak to nie może być. Wy prawie nic nie widzicie tam. No. I teraz tak. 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 Mamy już początek, prawda? I rysujemy twarzyczkę. Jak już mamy twarzyczkę, ciach. O, ciach. Okej, mamy już brzuszek, no taki, no wiecie, o co chodzi mi. Dobra. Yy, mamy już jakby, no początek takiego już zaczyna przypominać już nam prawdziwego kucyka, prawda? I teraz tak, ciach, jej skrzydła.
Ok. I jej ogon. No i jak widzicie, mamy już Derpy. Teraz zaczniemy kolorować jej skórę. Ona ma jed, chyba, ba, chyba jest, ma jedyną taką skórę, ona jest taka szara ta skóra. Skóra jej, wiecie? No. I jak widzicie, Derpy jest nasza gotowa. Poczekajcie, sprawdzę coś na chwilę. E, już zaraz do Was wracam, bo chcę coś sprawdzić. Dajmy tutaj. Dobra. Już jestem. E, tak. E, Julia... Albo nie. Nie będę już tego mówił, bo jednak to są takie dosyć... Albo, albo dobra, nie będę mówił, bo napisałem już wiadomość, tylko czekam na odpowiedź. No ale dobra. No i jak widzimy, już mamy gotowe, gotowego kucyka praktycznie. Co mamy można więcej zrobić? Mogę, co jeszcze? Z tego jestem dumny. Ale dobra. Eee, no to możemy... O, zrobimy tak, że w tym poradniku będzie jak narysować też lunę. Albo nie, wiecie co? Kończę już ten poradnik. I, a w następnym będzie jak narysować. No ciało, znaczy papa. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję, że osobom, które mnie subskrybują i dziękuję, że mam sto piętnaście wejść. A ja jestem dopiero początkujący, także bardzo wam dziękuję za to. No to do następnego filmiku. Cześć!